Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj zapraszam Was na warsztaty online. Będziemy tworzyć niezwykłe pudełko, pudełko pełne pięknych wspomnień, pięknych zdjęć, otulonych oczywiście wspaniałymi papierami od Craft O'Clocka i suszkami. Będzie nietuzinkowo, ciekawie i oczywiście pracujemy na bazie Scrapcesorii. Jest to baza albumowa, otwarta tym razem i nosi nazwę Diary Box. Do tego, oprócz tego, co zobaczycie tutaj, co mam na stole, na blacie, będą dodatkowe zestawy indeksów, dodatkowe zestawy modułowe. Naprawdę będzie tego dużo. Będą nawet moduły z kopertami, z których się bardzo cieszę, moduły w postaci folii. Będzie jeszcze ciekawiej. Tak więc zapraszam Was na warsztaty, które odbędą się pod koniec sierpnia. Wszystkie szczegóły macie w opisie. W zestawie warsztatowym macie wszystkie niezbędne elementy do stworzenia właśnie takiego albumu. Dodatkowo oczywiście macie dużo, dużo dodatkowych elementów, które obecnie nie widać na filmie. Dlaczego? Bo ja lubię, gdy się dużo dzieje, gdy macie przede wszystkim możliwość wyboru i każdy dostosowuje swoją pracę do swoich potrzeb i może oczywiście bazować i tworzyć projekt taki jak ja, ale też może go urozmaicić zgodnie ze swoim wewnętrznym głosem. Będą oczywiście dodatkowe piękne elementy metalowe, a do tego ćwieki, tak więc będzie się działo. Zapraszam Was bardzo serdecznie.
Mam nadzieję, że album Wam się podoba, a jeżeli Wam się podoba, to koniecznie zapiszcie się na warsztaty. Pamiętajcie, że warsztaty są dostępne dla Was 24 godziny. Pracujecie kiedy chcecie, kiedy macie ochotę i kiedy macie czas i macie oczywiście dostęp nieograniczony na zawsze dla Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!